Ryszard Jasiukiewicz za moment zwolni drzwiczki maszyny i ruszyły. Piękny, ładny start. Wszystkie razem na czele galopuje Majra, koło niej Łafa, ale teraz Bravos wychodzi na front i to Bravos prowadzi wyścig. Bravos, Majra na trzeciej pozycji, Łafa. Dalej Pilargo razem galopuje z El Nasirą i ostatnia Pianessa. Na czele Bravos. Bravos, tuż za Bravosem plasują się Majra oraz Łafa. Bravos, Majra, Łafa, Pilargo, El Nasira i w niewielkim odstępie Pianessa. Bravos, Bravos, Majra, Bravos, Majra, Łafa, Pilargo, El Nasira i Pianessa. A do celownika zostało mniej więcej 1200 metrów. Wciąż na czele Bravos. Bravos, za nim jak cień Majra i Łafa. Kolejną parę tworzą Pilargo i El Nasira i w niewielkim odstępie wciąż Pianessa. Konie są już w połowie zakrętu i wciąż na czele Bravos. Bravos, Majra, Łafa. Bravos, Majra, Łafa. Za nimi Pilargo, El Nasira i Pianessa. Za moment konie pojawią się na prostej finiszowej. 600 metrów do celownika. Mocno wysyłany już Bravos, zmęczony prowadzeniem bardzo lekko środkiem toru Łafa. Łafa atakowana przy kanacie przez Pianessę. Polem bardzo dobrze finiszuje El Nasira. Łafa, Pianessa, El Nasira. Łafa, Łafa, El Nasira, Pianessa. 200 metrów do celownika. Łafa, El Nasira, Pianessa. Łafa. Łafa utrzymuje prowadzenie, ale tam rzuciła się Pianessa. Łafa staje w pień. I Pianessa walczy o zwycięstwo z El Nasirą i chyba El Nasira przed Pianessą albo Pianessa przed El Nasirą.